Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj Wam chcę pokazać bardzo fajną przekąskę na święta, imprezy. Zapraszam do oglądania. Sylwestra na święta można zrobić, na urodziny, na imprezy. Mamy tak, paluszki, yy, mamy krabowe, serek topiony, serek zwykły, yy, ogóreczek kawałek, yy, dwa listki sałaty, jajka. I teraz my potrzebujemy takie właśnie ziele angielskie. My będziemy robić takie fajne myszki. I zaczynamy z paluszków krabowych. My musimy ich ładnie pokroić, drobniutko. Już Wam pokazuję. I tak drobno będziemy kroić paluszki. Jak najdrobniej, drobniutko. W taki sposób kroimy wszystkie paluszki. Teraz mamy wszystko pokrojone. Dwie zostawiłam, później Wam pokażę dlaczego. Wrzucamy tutaj do miseczki. Ucieka nam. I teraz zetrzemy sobie serek topiony. Troszeczkę miałam podmrożony, także ścieramy cały serek. I serek mamy już starty i rzucamy do naszych krabowych paluszków. Teraz bierzemy jajko i jajko też ucieramy. I też wsypujemy do miseczki. I teraz będziemy ścierać serek twardy. I tak cały serek. I serek starty też wrzucamy do miseczki. Teraz bierzemy sól, pieprz, majonezu i mieszamy dobrze. Dwie łyżki majonezu wystarczy. Można robić z jogurtem naturalnym, można robić śmietanką, to zależy kto co lubi. I dobrze wymieszać. Dokładnie wszystko wymieszamy.
Teraz mamy to już przygotowane i zostało nam przygotować jeszcze, już Wam pokazuję, te czerwone odkroić, nam będzie potrzebne. Leciutko tak czerwonego samego. W taki sposób. Teraz mam, potrzebujemy jeszcze, mamy taki te czerwony, tak na pół. I teraz ja zostawiłam kawałeczek serka też. To my weźmiemy po prostu w taki sposób zrobimy. Podzielimy sobie takie kwadraciki. I teraz zostanie nam ogórek. Przykrajamy na pół ogóreczek i robimy właśnie takie paseczki. I z tych paseczek my musimy zrobić właśnie takie, będą wyglądać nasze uszka. I teraz my będziemy formować nasze myszki. Bierzemy jedną łyżkę, nakładamy sobie, nie chciałam rękami gołymi, pokażę Wam tak. I tak jakby troszeczkę robimy taki kształt. O taki kształt nam, nam ma wychodzić. I wstawiamy do miseczki i następną. I tak robimy wszystkie, ile nam to wyjdzie. Tak właśnie. Zrobić kształt ładnie. I wstawiamy. W takiej porcji powinno wyjść pięć sześć myszek. Robimy foremkę. Ładnie tak ścisnąć. U nas wyjdzie pięć. I tak wszystkie robimy. I teraz my kończymy robić uszka. Robimy takie właśnie uszka. Ładnie to wygląda na stole. Poprawimy troszeczkę, tak. Teraz robimy ogonki.
Bardzo ładnie to wygląda na stole. Gdyż zrobicie, można sobie zawrócić ogonek. Nasze ogonki gotowe. Teraz nam zostało zrobić oczka. Noski mniejsze dajemy. I mamy takie śliczne myszki na stół świąteczny. I jeszcze nam została jedna. I gdzieniegdzie rzucamy serek. Jakby nasze myszki chcieli właśnie szukać serek, szukali i będą chcieli zjeść. W taki sposób wrzucamy serka gdzieniegdzie. I nasze danie jest już gotowe. Jak Ci się podobają moje pomysły, subskrybuj kanał Gotuj z Maszką.